Hejka widzowie, dzisiaj zobaczymy, co ludzie zrobią, jak namaluję kotka. A więc bierzemy, rysujemy i tutaj. Dobra, nie mogę tego mieć, bo Robuxy jest. Co ludzie zrobią z tym kotkiem? Przekonamy się. Ej, w swoim czasie. Pójdziemy sobie na 5 minut do tam gdzieś tam za krzaki i zobaczymy, co ludzie zrobią z tym malutkim kotkiem. Pomarańczowy. Kolorujemy. Bierzemy widzowie, mamy. Oczywiście jak znaczy, że do mnie Sara przyszła, to będzie piwo malowane. Do kota mi pewnie piwo dorysuje. Jak go zobaczy. Ale dobra, skupiamy się na innych osobach, nie na Sarze. A jak będzie piwo obok kota, wiem, że o, to Sara była i mi piwo namalowała. Dobra. Już. Teraz uciekam. Czekamy. No dobra, widzowie, myślę, że taki czas powinien minąć. Idziemy i... Mój kotek nowy i niezniszczalny. A więc może ludzie lubią kotki? A może nie? A więc widzimy się w następnym odcinku, który będzie za sekundę.